Bambaryła TV.
Przyszliśmy na jebaną górkę, kurwa. Szukamy Bambaryły, kurwa. Gdzie on może być? Ja pierdolę. Gdzieś pewnie pierdolonej górce. O kurwa, Bambaryła, co ty tu robisz? Opona do Betwina, kurwa. Pojebało cię? Ja pierdolę!
Kurwa!
Ja pierdolę, zjebała mu opona do Betwina. Ja pierdolę! A skoro zjedzie. Kurwa! Opona do Betwina uratowana. Kurwa, wyjebał się. Idź pan w pizdu z taką robotą. Dobra, dresiak jebany. Nie jebać tych dresów.
Sub, dzwon, nara.